Łukasz Ostrowski, Sento Pewne Auta Krajowe, witam. Synoptycy zapowiadali dzisiaj deszcz i wiatr. No i tak jest. Poza tym mam Skodę Fabię z polskiego salonu. Samochód wyprodukowany pod koniec dwa tysiące szesnastego roku, zarejestrowany w marcu dwa tysiące siedemnastego roku. Oczywiście polski salon, jeden właściciel, cały czas serwisowany w Skodzie. Jest to Skoda Fabia Ambition z silnikiem diesla jeden cztery T D I sto pięć koni mechanicznych, czyli ta najmocniejsza wersja. Ładna, fajna pszczółka do latania, do firmy. Dla kogoś to trochę dojeżdża do pracy. Naprawdę bardzo ładny, bardzo fajny samochód. Tak auto wygląda z zewnątrz. Dobra, pokażę Wam bagażnik. Bagażnik Fabii, jak w każdej Skodzie. Nie ma wstydu, naprawdę jest w porządku. Idziemy do tyłu. Z tyłu. Au. Uderzyłem głową. <laughs> Życie. Z tyłu, jak to z tyłu miejsca jest dużo. No dobra, teraz jest mniej, bo jest fotel cofnięty dla mnie. Domykam drzwi. Idziemy do przodu, palimy furę. Pogoda taka, żeby posprzątać samochód, średnia, więc posprzątanie samochodu też uważam jako średnie. Ok, sto osiem tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt osiem kilometrów, jak do teraz auto pokonało ściszę radio. No i tak wygląda Fabia. Typowa Fabia e, Ambition, czyli elektryczne szyby z przodu, jest Bluetooth, jest radio dotykowe, skrzynia ma biegów pięć do przodu, jeden e, do tyłu. Mamy limiter, jakby ktoś chciał sobie, nie wiem, cegłę położyć na pedał gazu, ustawił sobie prędkość, to jej nie przekroczy. Tak jak wspominałem, elektryczne szyby, system start-stop. Fabia. Aczkolwiek w prostocie czasami tkwi radość, no bo to jest samochód prosty, ekonomiczny. Wszędzie się tym wiedzie, wszędzie się tym zaparkuje. Pali, tak jak wspominam, zawsze przy tych jeden cztery T D I. Sporadycznie. Niektórzy częściej myją niż tankują takie auta. Pokażę Wam silnik. Silnik oczywiście jest. O, proszę bardzo. Niedotykany, nieczyszczony, nic nie robione tutaj. Chodzi sobie ładnie. Ok, zamykamy maskę. I tak wygląda Fabia. Trzymajcie się, cześć.